Witajcie w specjalnym wydaniu Weazel News. Ja się nazywam Czechu Shelby i dzisiaj zabieramy Was za kulisy jednej z największych instytucji w mieście, na komendę Mission Row. Serce porządku i bezpieczeństwa. To miejsce, gdzie codziennie podejmowane są decyzje, które kształtują naszą rzeczywistość. Przedstawimy Wam, jak wygląda życie w mundurze, co dzieje się za zamkniętymi drzwiami i jak wygląda walka o spokój na ulicach. Moim dzisiejszym gościem jest...
Nazywam się Tony Weaver, jestem szefem Law Enforcement, taki 01.
To szefem, a 00 to kto to jest?
To jest dyrektor. Tak jak mój stopień mówi, Chief of Law Enforcement, a pan dyrektor jest osobą nadzorującą przede wszystkim pracę całego High Commandu.
A po kolei, jak pan może powiedzieć, jakie są stopnie w labie? Znaczy stopnie, kto tam jest dwójką i trójką?
Oczywiście, no to zaczynając od samego, tak jak już wcześniej wspomniałem, 00 pan Luigi Rosso, 01 Tony Weaver, 02 pani Victoria Larsen i 03 pan Rafael Fer. To jest jako główny pion zarządu. Posiadamy też stopień w Command Biurze. Jednakże nie będę ich na razie przedstawiał, ze względu na to, że w niedługim czasie może się jeszcze to zmienić, mogą dojść. Także to jest niepełny skład, najwyżej uzupełnicie to w jakiejś tam informacji, która zostanie podana publicznie przez High Command.
Powie pan nam, czym się zajmuje komand?
Już wszystko mówię. Mianowicie jakby w Command Biurze, czyli jako komanderowie, jest główny commander, jest asystent, jest deputy. Teraz osoba posiadająca odznakę 101 bądź 201 są to odpowiedzialne za główny pion Departamentu Policji i Biura Szeryfa. Są to osoby, pod którymi tak naprawdę pieczą staje się przyszłość całej jednostki, jakieś wprowadzenia, jakieś, mówimy tak, wewnątrzjednostkowych. Takie osoby głównie są dla ludzi, żeby ich wysłuchać. To wie pan, to tak jak jest w rodzinie, tak? Ojca, jest pan synem i ma pan na przykład kilku synów, to ojciec kieruje tą drogą waszego rozwoju i kontroluje, czy na pewno wszystko z tym, jakie są zasady w domu. I tak na dobrą sprawę, no można powiedzieć, że takimi ojcami Departamentu Policji i Biura Szeryfa jest pan Timon Rosso i pan Harrison Sullivan.
To są komanderzy, czy a dla państwa zadanie jako 01, 02, 03? To jakie wy jesteście? Ojcem jego ojców?
My sprawujemy pieczę nad wszystkim, co się dzieje wewnątrz jednostki, tak? Odpowiadamy za największe zmiany dotyczące procesu szkolenia, procesu życia jednostek. Mówimy tutaj o takich dywizjach jak na przykład 9 DTU, GU, San Andreas Highway Patrol, SWAT i tym podobne. Tak, my jesteśmy jakby głównym pionem dowodzenia, załatwiamy głównie sprawy biurowe, aktualizujemy kompendia, regulaminy jednostek. Tak jak już wcześniej wspomniałem, nadzorujemy proces rekrutacyjny i szkoleniowy.
Jak właśnie mowa o procesie rekrutacyjnym, to wie pan, ile aktualnie znajduje się funkcjonariuszy w samym Lawie?
Mogę podać informację zgodnie z ostatnią wypłatą dla IMS-u. Było to około 75 członków.
65. To duża ta jednostka.
Bardzo dużo. Ale jednak liczymy, że osiągniemy ten próg 100 funkcjonariuszy Law Enforcement.
Powie nam pan jeszcze, dlaczego akurat komenda Mission Row, a nie jakaś inna? Czemu akurat ta komenda jest wybrana?
Komenda Mission Row, tak, komenda Mission Row jest komendą główną, znajduje się w takim orientacyjnym miejscu, powiedzmy takim dość popularnym. Mamy też komendy większe jak komenda Wynwood czy komenda Vespucci, jednakże na razie ze względu na to, że jesteśmy przywiązani do niej, nie zlecamy żadnych remontów czy budowy. Na razie nie przewidujemy po prostu zmiany komendy.
Na razie, czyli są takie jakby plany małe.
W planach zawsze jest coś, co może urozmaicić życie funkcjonariuszy i życie departamentu całego. Więc nie zamykamy drogi na to, że może za jakiś czas spotkamy się na Wynwood, czy może na Vespucci.
Co pan to może powiedzieć o tej nowej flocie pojazdów?
Nowa flota pojazdów. Wydaliśmy na to grube miliony z budżetu Law Enforcement. No jak wiemy, Departament Policji ma przychody, tak, z różnych sytuacji związanych z przestępstwami. Jakby pieniądze, powiedzmy brudne, które pochodzą z przestępstw, pożytkujemy i staramy się pożytkować tak, żeby zostały wykorzystane w odpowiedni sposób, urozmaicenie jednostek, no i tak naprawdę rozbudowy tego wszystkiego. Z tego będziemy modyfikować właśnie, tak jak pan wcześniej powiedział, może komendy, może nowe radiowozy, nowe wyposażenia. Także jest na co wydawać, ze względu na to, że po prostu te rzeczy się zużywają, tak.
Coś jak coś planujecie zmienić w najbliższym czasie? Jakieś nowości wprowadzić?
Ze względu na to, że otrzymaliśmy nową flotę pojazdów, na pewno będziemy mogli dostrzec zmiany kolorystyczne pewnych jednostek, będziemy okolicznościowe malowania radiowozów, na przykład na miesiąc walki z rakiem i tym podobnym zdarzeniom.
Miesiąc walki z rakiem? Może pan wyjaśnić? Doprecyzować, co pan uważa?
Tak, jest to miesiąc, w którym wszystkie jednostki publiczne, takie jak Departament Sprawiedliwości, Departament Policji, Biuro Szeryfa, nawet medycy, przypominają, że warto się badać i zdiagnozować coś, co może być w naszym organizmie jeszcze przed tym, kiedy to zaatakuje. Chodzi tutaj głównie o świadomość ludzi, że z rakiem do czynienia może mieć każdy i chodzi o profilaktykę.
Kiedy to ma być?
Ta akcja?
Prawdopodobnie, jeżeli się nie mylę, to w październiku. Październik to jest ten miesiąc walki z rakiem, ale aczkolwiek jeszcze się upewnię za chwilkę, kiedy mam tutaj zaplanowane właśnie u Los Santos Customs zmianę malowań. Jak dobrze pamiętam, jest to miesiąc październik. W tym okresie będziemy się skupiać na promowaniu właśnie profilaktyki, zmiany malowań. No po prostu będziemy uświadamiać ludzi o tym, że trzeba się profilaktykować.
Teraz tak na sam koniec pytanie, którą większość osób sobie zadaje od samego początku istnienia LAO. Czym się różni LSPD od BCSO?
I to jest dosyć dobre pytanie. Na ten moment wydaje mi się, że jest mało różnic, które można dostrzec między Departamentem Policji a Biurem Szeryfa. Właśnie wracam z spotkania, z którym głównym tematem też była rozmowa na temat wyróżniania się biura szeryfa. Także to też jesteśmy w trakcie przemiany, transformacji pewnych aspektów, może i zmiany łączenia do biura szeryfa? Kto wie. Wszystko jest, czy tak bym powiedział, na stole. Wszystko jest w trakcie załatwiania. Na ten moment czy biuro szeryfa, czy Departament Policji jest to jedna wielka rodzina, nieważne pod którego znaku wspierać i każdy za każdego by tutaj w tej jednostce oddał życie.
No bo z tego co wiemy, tak jest fajna logika, Los Santos Police Department to jest jednostka, która powinna działać tylko w mieście, a Blaine County Sheriff Office powinno działać między innymi na Paleto i na Sandy, a da się zobaczyć funkcjonariuszy BCSO, którzy jeżdżą właśnie tutaj w mieście. Czemu to tak jest?
Już tłumaczę, to jest też bardzo prosty przykład. Te dwie jednostki wspierają się w działaniach, ze względu na to, że na terenach Sandy, Grapeseed, Paleto odnotowujemy znacznie mniejszą ilość wezwań, koncentrujemy, gdzie odbywają się handle narkotykami, napady rabunkowe, strzelaniny, więc skupiamy całe siły, no może nie całe, ale większość sił i trzeba zawsze jakiś tam patrol wyrusza w Sandy czy Grapeseed, czy także wspomniane wcześniej Paleto. Zwłaszcza że w Paleto tak, mamy tam restaurację, Departament Sprawiedliwości, mechanika i też jest jedna tam placówka, która może pada ofiarą napadu rabunkowego.
I na aktualny dzień mamy rozumieć, że między różnicą LSPD a BCSO są tylko mundury i flota.
No i też trzeba nie zapominać o tym, że funkcjonariusza Blaine County Sheriff Office również wyróżnia charakter, tak? I jedno, i drugie ma swoją duszę, zastanowienia. Wie pan, niektórych rzeczy nie można zauważyć na pierwszy rzut oka, jednakże na dobrą sprawę, jak pan widzi człowieka, no to różni się pan od niego. Czy to wyglądem, czy tym, co ma pan w środku, dlatego nie można określać obie te jednostki jako to, chociaż takim nie jest, prawda?
Mamy nadzieję, że się Wam podobało, ale spokojnie, nie musicie się niczym przejmować. Mamy na Was jeszcze nagrane kilka innych świetnych materiałów na temat Law Enforcement, które za niedługo ujrzą światło dzienne. Do zobaczenia wkrótce.